Rudy, jak ja cię dawno nie widziałem. Rudy.
Siema.
Ja. Uhu. Witam kochani, dawno się nie widzieliśmy, a to za sprawą tego, że dużo trenuję, ponieważ mój kolejny przeciwnik, no już wiecie kto nim jest, tak? Bo film leciał. Proszę państwa, jedziemy właśnie do Warszawy, mogę sobie trochę plenić, ale widzicie, tutaj mam coś takiego. Mam straszną aftę na po prostu policzku, straszną. Lecimy na pociąg, ponieważ jedziemy do Warszawy na zdjęcia do Fame MMA. Fame MMA. Jedziemy na zdjęcia do Fame MMA i Sławek Peszko tutaj siedzi. Proszę bardzo.
Przypadkowo.
Przypadkowo. Co schowałeś tam? <laughs> Zaczęły się treningi, więcej treningów i wszystko.
Czy co robisz pierwsze?
Bicepsy, plecy stary, jakaś noga.
Siłownię robisz też? Taką stricte siłkę tylko?
No będę robił tak z 10-11 treningów MMA w tygodniu i 3 treningi siłowe.
Gdzie to w Krakowie masz?
Kotwice MMA Team. Gorąco polecam, zapraszam. Kotwice MMA Team, jedziemy po złoto. Au. Sławek Peszko, piszcie mu na Instagramie pod ostatnim zdjęciem, żeby ma zawalczyć.
Przedstawiam. Ta. Już partnera mam.
Telefon został wykonany. Dogadaliśmy szczegóły. Jeszcze nie w pełni, ale dogadujemy. Słuchajcie, Sławek Peszko już niedługo.
Wtedy.
Gale Freak Fight czekają. <laughs> Przebitka stary, wiesz? Gram w teledysku, tutaj patrzę teraz przez okno. A kto będzie w walce wieczoru? W końcu.
Nie wiem. Nie wiem, naprawdę, nie mam w ogóle jeszcze
Bo ja im powiedziałem, że chcę co-main event, że nie chcę main eventu.
Dlaczego?
No nie wiem, na każdym filmie będę musiał mieć main event, bo teraz znowu, to na kolejny by mi też chcieli dać, a jakoś chcę też postawić na swoim i powiedzieć, a ja bym chciał co-main event, zrób, niech wymyślą jakieś fajne zestawienie na main event, gdzie jest tak, nie wiem, zacięcie, a ja bym sobie wziął no zobaczymy, nie? Proszę Państwa, przed chwilą robiłem sprint z siatką, kotem i walizką 20-kilową w ręce po schodach, ale zdążyłem i jedziemy właśnie do Warszawy.
10 sekund przed odjazdem.
Tak, bez kitu, stary.
Siema, to ja.
Jak wchodziłem, to był ten gwizdek, co jest przed odjazdem. Jak wchodziłem po schodach.
No co, no bo bardzo często jest tak, że teraz mamy tak, że ja mam walkę, ty masz walkę, ja mam walkę, ty masz walkę.
Trzeba jeździć pociągami.
I cały czas jeździmy na konferencje swoje, albo ja na twoje, albo ty na moje.
No. Chciałem powiedzieć, że Kuba Nowaczkiewicz jest muzykiem. Ostatnio bardzo dużo działa kreatywnie, pisze teksty, chodzi do studia. Jestem z niego dumny.
Dzięki, stary.
Dobra, jesteśmy, proszę Państwa, już w hotelu, także jest elegancko. W hotelu, w którym są zawsze konferencje w Łodzi. Kartę walki już tak przeszedłem, to już chyba znam całą, bo wszyscy tutaj po prostu stoją po drodze. No, będzie trochę dymów na pewno, ale wydaje mi się, że pod względem Wielkości jakby ludzi, influencerów, nie? Bo zawsze ta karta jest taka, że te trzy ostatnie walki są takie największe, nie? Że tam już są osoby, co mają dużo, dużo, dużo większe liczby niż powiedzmy te pierwsze. To tutaj wydaje mi się, że aż tak chyba nie będzie. Znam już wszystkie zestawienia, jestem na jednym panelu z Starym Muranem, z Pasutem, z Bandurą i z Alanem Kwiecińskim.
Bo ty się nawet nie musisz zastanawiać, co mówić, bo i tak nie będziesz miał możliwości nic mówić.
W sensie druid leśny, Warwick, 1000 gier, na pewno zada mi pytanie.
Ty, a siedzisz koło starego Murana, czy nie?
Stary, no właśnie mógłbym siąść, nie?
To uważaj, bo tam wiesz, łatwo oberwać rykoszetem.
Łatwo w półtorej sekundy dostać łokcia.
Przygotowany?
Cały czas jestem przygotowany.
Nie boisz się przeciwników. O cholera. Ty!
Stary, mega mi się chce siku, nie? Szedłem do kibla.
Za 2 minuty się odlejesz, stary. Jesteś w pracy. Z półtorej.
Dawaj.
Dobra, szybkie pytanie. Myślałem, że wiesz, tutaj pierwsza walka z Gimperem, debiutancik, a tu od razu skakujesz wysoko, no bo Dubiel jednak chuj walk. Wytrzymał z Alberto 3 rundy, nie przerażać to?
Nie.
Jest do zrobienia. Nic sobą nie prezentuje, okej, fajnie zawalczył, miał tam kilka fajnych tych walk, ale moim zdaniem wygrał tylko jeden pojedynek. To z Tombem w ogóle się nie przygotowywał do walk, do tej walki. Miał chyba jakiś tam okres 2 tygodni przygotowań.
Co ty pierdolisz?
Wygrałeś z gościem, który w ogóle nawet nie trenował.
Darek, tobie wszystko się popierdoliło pod tym kapeluszem.
O takie badania jak ty tutaj robiłeś.
Takie badania, a wiesz, że można każde badania
No to właśnie dlatego mówię, żeby zrobić tutaj badania.
Tutaj, no to nie każdego przebadają może od razu.
No ale no czego nie chcesz pokazać? Możemy zrobić w dwóch.
Dlaczego? Bo mi się to nie opłaca.
Ja mogę robić z tobą te badania.
Ale wiesz jak, okej.
Ale no czego nie chcesz?
Bo to się nie opłaca.
Bo bierzesz i chłopie, no Czego się nie chcesz przyznać?
okay. No dobrze, okej.
To ja ci dam 30 klocków.
Jeżeli 30 klocków. Mi się to
Albo równowartość twojej garzy, o.
Jeżeli wyjdzie, że jesteś czysty, to Boxer daje ci 30 klocków, a jeżeli wyjdzie, że nie, to dajesz cały sos dla Boxera.
Bąbel z Turcji. Nadaje.
Znaczy mógłbym to zrobić.
Nadaje streama z Turcji, stary.
Sos.
Sos
Ja ci powiem teraz, jak to wygląda. Ja chcę zobaczyć mieszkanko.
Ale czego się wykręcasz? No
Nie wykręcam się, tylko próbuję coś powiedzieć.
Ja nie biorę i mówię od razu. Robimy testy, zero
Ale mnie nie obchodzi, czy bierzesz.
Pokaż może.
Ale czy ja muszę komuś coś udowadniać?
No.
Pokaż cycuszki!
Takie same zdjęcia, więc...
Chociaż jednego! Tu jest Adrian, tutaj, tutaj!
Chyba no musiał paść i...
Czekaj, czemu nie mieliśmy o tym nie gadać?
Nie.
Dlaczego?
Nikt tak nie mówił.
Ale to w sensie, że ty sobie nie
Zaciekawiłeś.
Stary, on powiedział, nie gadamy o tym.
Ty sobie nie
Mieliśmy nie gadać, no bo walczę z Ginoldem, a nie z Polakiem.
Ale tylko takie krótkie pytanie.
No żadnych pytań!
Czy kolejna walka może się odbyć z Adrianem? Bo wiemy, że chciałeś po prostu na debiut kogoś innego.
No nie chcę tutaj likować, ale z Adrianem będzie walka. Na pewno, bo jest konflikt nie wyjaśniony.
Dobrze!
No i dobrze, i ja tematu Adriana też nie chcę ciągnąć, bo myślę, że zostawimy sobie to na konferencję.
Ja bym trochę pociągnął.
Ale myślę, że...
Ty ciągnij co innego!
Tutaj akurat z Adrianem przed tym sobie obiecaliśmy, że nie będzie nic gadane, to zostawmy to.
Nie my sobie obiecaliśmy, tylko ja ci powiedziałem, że ci
Adrian, jeżeli chcesz coś powiedzieć, jest mikrofon, możesz przyjść, bo tak
Ty też masz mikrofon! Spokojnie, ci co mają słyszeć, to słyszą.
Ale powtórz, powtórz, to my to powiemy na wizji.
Nie, ważne, że on słyszał. To nie my sobie obiecaliśmy, tylko ja mu coś powiedziałem.
Aha, czy Polakowi chodzi o to, że jakby on ci umniejsza pozycję, że my sobie nic nie obiecaliśmy, tylko on ci powiedział, że masz nie gadać, a ty grzecznie wykonujesz to, co on ci powiedział. O to chodzi.
Tak było.
Tak, myślę, że...
Nie rób z siebie sługi Polaka.
Zamknij pizdę, gruby! Do Turcji na odsysanie poleciałeś, grubasie, zamknij pizdę! Ja.
Typowa pani od polskiego.
To jemu przybij, to wszystko.
Chciałbym teraz ci oddać głos, żebyś nam to...
DJ! Zajeb mu!
To jest face to face, a nie walka, spokojnie!
Dobrze! Gwiazda!
O kurwa, ale w kurwa ziomek!
Także ja bym chciał, żebyś pokazał to wszystkim widzom na żywo.
Stary, no w końcu mamy lwa, kurwa, to mamy też cyrk, nie? Ale zajebiście! Siedzę koło Jacka Murańskiego, człowieku. Ja nie sądziłem, żeby tak blisko kiedyś w ogóle koło niego siedział.
Pamiętaj, że gardę trzymać cały czas.
Stary, no nie no, chłopie, nic nie mówię do niego, bo jeszcze dostanę łokcia. Ja tam bez powodu nie poddymiam do ludzi, ale jak będzie jakaś, można śmiesznie dopowiedzieć, to tam sobie dopowiem. No zobaczymy, no to nie ma co. Ale mamy panel fajny.
No.
Zajebisty.
Dla nas dobrze. Oczywiście mojego operatora tu nie ma.
Ciebie nie stać na operatora.
Proszę Państwa, Marcin Bandel, Bomba BJJ, utytułowany zawodnik MMA.
Wiedziałeś tutaj, że trener ma rekord świata najwięcej poddań w zawodowych walkach? Gość ma 18 wygranych zawodowych walk przez poddanie i 10 mistrzostw różnych krajów.
A to wiem. Na profilu ma.
Ale pojebana zajawa, nie?
A to są reklamy tego, że da się łączyć sport z YouTube'em i z całym tym światem.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Nie ma za co, ziomeczku.
Ja skomentowałem twoją walkę.
Skomentowałeś, Obśmiałeś mnie.
a ty się przypruwasz k***a do mnie. Co się obśmiałeś?
No mnie obśmiałeś.
Jak p***a się biłeś, to cię k***a obśmiałem.
Jak ty k***a możesz wszystko obrażać, no z tego.
Chłopie, to jest loża szyderców, Zacofany, jak się ciesz k***a, że źle to zrozumiałem, bo już został w p*** już tutaj.
No i co z tego?
Rozumiesz k***a?
Nie, nie zrozumiałem.
No to chuj ci w Rozbać ci tu?
Tobie.
Tak tam przyjść,
Nie no, zobaczymy. Zobaczymy, wszystko zależy od Sylwestra i od Huberta. Oni, bez nich to Sylwek ma taką minę, jakby wstał dopiero, więc ja nie wiem, jak to będzie.
Bo stary, jak grasz kurwa 1000 gier na Warwicku kurwa na solo duo i ledwo golda wbijasz, to ja się nie dziwię, nie?
Nie wiem, o czym ty pierdolisz.
Gość jest OTP Warwickiem, chłopie, nie?
Dzień dobry.
Ale ja mam też
Ile dostałeś? Ile dostałeś? Powiedz mi, za ile się sprzedałeś? Powiedz mi, jaka to jest kwota?
Pogadamy sobie, Jarek, najpierw się odniosę publicznie do tego, co powiedziałeś. Bo publicznie mnie upokorzyłeś, więc ja publicznie...
Ale ja cię nie upokorzyłem.
Upokorzyłeś mnie.
To jest upokorzenie było dla ciebie?
Za małą kwotę?
Nie, no.
Chyba jak, to wszystko zależy od kwoty, czy cię upokorzyłem.
Tak naprawdę.
Dobra, odniosę się publicznie, jeżeli to nie problem.
Darolew podobno.
Stary, oni się tak rozmawiają, ja nie
On stał i tak podobno Darolew tak zrobił, tak podszedł od boku. I co kurwa jeb...
Mogę opowiedzieć kawał? Przychodzi Daniel Majewski do lekarza. Dzień dobry, panie Danielu. Oczywiście, że przyszedłem. Przecież zawsze dotrzymuję słowa. I szanuję ludzi.
My już tam gadaliśmy na backstage'u, ty mnie biłeś, ja się ciebie spytałem, co ty bijesz. No i za nią biłeś, także w dalszym ciągu sterydy są w grze. Sterydy są w grze.
Powiedziałeś, że bijesz teścia, więc ja chciałbym zapytać Marcysi, jak się czuje jej tata.
No, możemy do niego zadzwonić.
Byłeś łączony z Kacprem. Z Kacprem jednak uważasz, że jest za mocny, jednak Marcin pokonał Kacpra, a wziąłeś walkę z Marcinem. Rozumiesz, o co chodzi?
No ale to była walka na takich zasadach, umówmy się, nie ujmując oczywiście Marcinowi, gdyby to była walka w oktagonie 3 po 3, to raczej Kacper by wygrał tą walkę, bo tak ona wyglądała w przebiegu pierwsze 9-10 minut wyglądało tak, że no mimo wszystko dominował w parterze, no bo to już tym by wygrał, nie? Ja uważam, że Marcin ma fajny rekord, bardzo doświadczony zawodnik, będzie na pewno fajna bitka.
Pytanie, czy na cage'u z tobą możemy się spodziewać?
Czyli o ekipie chcesz, żeby coś powiedzieć?
Nie, chodzi o to, czy się bardziej otworzysz, czy będzie, że nie, nie mogę o tym
A słuchałeś mojego wywiadu żurnalisty?
Słucham?
Słuchałeś mojego wywiadu żurnalisty? To posłuchaj i odpowiesz sobie na to pytanie wtedy. Abuzujesz Warwicka na dżungli, grasz 1000 gier w sezonie, to się nie dziwię, kurwa, że nie wiesz, co ja robię w internecie. No. Tyle. Ale jak chcesz, to cię wykieruję.
Mogę się przyjąć?
Słuchajcie, chcecie tego pojedynku? Wielki rewanż! O, chyba nie. Może...
No słuchajcie, to nie jest żaden rywal, przede wszystkim to ja się znam z Mateuszem Murańskim już 30 lat. Czy mogę prosić o zdjęcia? No, bo tak, zobaczcie. To jestem ja z Mateuszem Murańskim, słuchajcie. Słuchajcie, przy okazji pokażę wam, kim jest mój przeciwnik. Słuchajcie, może nie obalił tańculi, ale obalił komunizm. No proszę dalej. No i widzicie tutaj, także to nie jest żaden mitoman, Jacek to wszystko przeżył. A to oglądamy pierwszy Team X na telewizorze.
Że ja zagłosuję na Jacka Murańskiego. Ja zagłosuję na Jacka Murańskiego, ponieważ pan Jacek to jest prawdziwy G. Że mogę pić wodę z ziemi, po której stąpał pan Jacek. Panie Jacku, panie Jacku.
Brawo.
Jest pan naprawdę... Jest pan niczym świeżut. A ja nawet nie wiem, co to jest świerzbot.
Robert, dobra, weź bez jaj, ty mi za to zapłacisz, co?
Dług, honor, ojczyzna. Żadna z tych rzeczy nie chce być reprezentowana przez Jacka, ale Jacka to nie interesuje. Bo Jacek zastał Polskę wygraną, a zostali
Zrobimy face to face'a pod miniaturkę?
Poświecisz mi, dobra? Czekaj.
Ale to ja mam ten profil.
A ja mam kur... ten lepszy. Dobra, ma, oddaję ci.
To nie robimy miniaturki.
Co mi kur... ręki nie podajesz? Maja. Taką specyfikę. Cycuszki urosły od sterydów?
O kur...
Marcin Dubiel złapał mnie za siusiaka. Marcin Dubiel złapał mnie za
trąbę! <laughs> Tytuł złapałem go za trąbę.
O kur... Dobra. Złapał mnie za trąbkę. Ale stary, liść z partyzanta to jest taki kur... brak szacunku, jakby się ktoś na ulicy zajebał, wyobrażasz sobie to, stary?
Mniejszym brakiem szacunku jest liść z partyzanta czy pięść z partyzanta?
Nie no, pięść z partyzanta to już jest kur... za grubo.
Tromba, spójrz kamerę.
Ja pierdolę, maca mnie po dupie.
Ja to widzę, to muszę... Serwus, Daro.
Siema, siema. Ale razi blask słońca.
Blant.
Dawaj, dawaj, dawaj. Tylko kur... a jak? Muszę raz, raz, dwa, trzy. Dobra. Raz, dwa, trzy.
Marcin Dubiel.
Czego chcesz ode mnie? Przestań mnie kur... prześladować, stary. Nie chcę z tobą rozmawiać. Stary, nie mogę z tobą rozmawiać, naprawdę. Z tobą chcę gadać.
Halo?
Tutaj wiesz, też siedział ten Natan Marcoń, który w półtorej roku zrobił taką formę, że wiesz, ja od listopada tak naprawdę wróciłem do treningów, a od powiedzmy lutego, marca ciężko zapierdolę. Według tego za 7-8 miesięcy to ja powinienem wyglądać tak on, a nie będę stary tak wyglądał.
Ale też są różne, wiesz, uwarunkowania genetyczne.
No tak, ale on tam pokazywał, on wtedy, to on po prostu w ogóle nie wyglądał. nie?
A, Okej, bo ja nie wiem, nie znam A, okay.
Że był taki grubszy i w ogóle I w półtorej roku, wiesz, gość wygląda tak.
Tak jakby ze mnie takiego zrobić.
No tak jakby, no właśnie.
No.
Widzę teraz George'a, który ma jakieś mięśnie na pewno, coś tam zatrenował kiedyś, ma siłę w ogóle swoją.
Ty masz typ budowy endomorfika.
Wyobrażam sobie, że teraz zacznę robić formę i za półtorej roku będzie dobrze wyglądał. Ale stary, wiesz, no nie będzie bogiem estetyki. Ja kocham stary Lola, pytaj mojej dziewczyny.
Zagramy.
Czy kocham Lola?
Czy nie wiem, czy kochasz, czy nienawidzisz, ciężko zrozumieć po twojej...
Marysia nie...
Nie no, zagramy, ja jestem strasznie wyprany po tej konferencji.
Nie, no to kur... stand-up, cyrk i kabarety w jednym.
Ale według mnie to z Marcinem musicie podziałać. Bo to takie,
Ale na siłę, wiesz, ja nie chcę na siłę. Wiesz, jakby siedział Kacper i byśmy się szczypali, bo z Kacprem na pewno byśmy się szczypali, nie? Bo on tu raz powiedział, że nie wiem, mnie rozjebał i że ja muszę podszkolić się, więc na pewno byśmy się szczypali, bo wiesz jak jest. No ale z Marcinem stary.
Czemu wzięli odkryć taką walkę?
No ale to przecież nie każda walka powinna.
Na przykład masz Jaroniewską z Martinez, stary. Nic do ciebie nie powiedzą złego przez kurwa 8 godzin gadania. Słowo na koniec to kabaret. Nie no, po prostu kojarzy mi się to na moim panelu, co się działo. Oczywiście wielkie poszanowanie i props dla Roberta Pasuta za jego kreatywność oraz uzdolnienia artystyczne, bo jestem przekonany, że wymyślił to wszystko sam. No i co, proszę Państwa, po napierdolę się 5 listopada pokażemy dominację genetyczną Kotwica MMA Team. Dobra, kochani, powracam trochę na YouTube'ka, coś tam się w życiu zadzieje i na pewno czasem się tutaj pojawię. Pozdro.